W Moskwie, tuż pod nosem F S B, nieznany strzelec próbował zrobić dobry uczynek, zlikwidować zbrodniarza wojennego, a także jednego z najbardziej wpływowych generałów Federacji Rosyjskiej, zastępcę szefa Głównego Zarządu Sztabu Generalnego G R U, generała lejtnanta Władimira Aleksiejewa. To człowiek, którego na Zachodzie nazywają generałem cieniem, architektem operacji specjalnych od Syrii po Donbas, kuratorem grupy Wagnera i twórcą Reduty. Uważa się go za osobę zamieszaną w otrucie Skripala w Wielkiej Brytanii oraz współwinnego ingerencji w wybory w U S A. A teraz znaleziono go zakrwawionego w holu windy własnego domu. Co się właściwie stało? Kto to zrobił? Czy to byli sami Rosjanie, zachodnie służby specjalne, czy może Wasyl Wasylowicz Maluk, który obiecał Rosjanom dwie żuchy po odejściu ze stanowiska? I co najważniejsze, dlaczego? W tym numerze przyjrzymy się faktom, przyjaciele. Ale najpierw zasubskrybuj ten kanał na YouTubie. Nie zapomnij o polubieniu i zostawieniu komentarzy. Dziękujemy za obejrzenie. Dobrze, więcej czasu nie marnujmy go, zacznijmy od razu. W porządku. Ranek szóstego lutego, elitarna dzielnica Moskwy. Generał Aleksiejew jak zwykle opuszcza swoje mieszkanie. Według źródeł nie towarzyszył mu żaden ochroniarz. Nieznajomy czeka na niego w holu windy. I wtedy rozległy się strzały. Według doniesień strzelec trafił generała w plecy. Sąsiedzi słyszeli krzyki i huk wystrzałów. Świadkowie od razu powiedzieli, że całe piętro było całe we krwi. Aleksiejewa w ciężkim stanie natychmiast przewieziono do szpitala. Początkowo informowano, że lekarze walczą o jego życie, a jego stan jest rzekomo krytyczny, jest w śpiączce. Jednak już dziś, siódmego lutego, pojawiła się informacja, że niestety odzyskał przytomność. Bardziej jednak zaskakuje inna świeża wiadomość o tym, że podejrzanego rzekomo już zatrzymano. I to nie byle gdzie, a dokładnie w Dubaju. Według plotek jego razem ze wspólnikiem mają ekstradować do Moskwy. Szybkość, trzeba przyznać, robi wrażenie. Ale czy to rzeczywiście wykonawca, czy może wygodny kozioł ofiarny dla, że tak powiem, ładnego obrazka? Aby w ogóle zrozumieć, komu mógł przeszkadzać zbrodniarz wojenny Ołeksiej, trzeba sobie uświadomić, kim on był. A był, drodzy przyjaciele, kluczową postacią rosyjskiego wywiadu wojskowego ostatnich lat. Urodził się w obwodzie winnickim, na Ukrainie, ale od dawna jest obywatelem Federacji Rosyjskiej. Jego kariera wyglądała następująco. Specnaz, potem szef Wydziału G R U odpowiedzialnego za operacje specjalne. Od dwa tysiące jedenastego roku był zastępcą szefa G R U. Jego kariera gwałtownie nabrała tempa właśnie za czasów Szojgu. Następnie Ukraina i Syria. Ponieważ według danych ukraińskiego wywiadu to on bezpośrednio odpowiadał za wsparcie wywiadowcze inwazji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku oraz za organizację tak zwanych referendów na okupowanych terytoriach i za przygotowanie danych do ataków na obiekty cywilne. Kierował także wywiadem w Syrii.
Następnie kurator grupy wojskowej, czyli prywatnej firmy wojskowej. To chyba jego główna rola, ponieważ był głównym kuratorem grupy Wagnera z ramienia Ministerstwa Obrony Rosji. A kiedy Wagner stał się już zbyt samodzielny, można powiedzieć, Aleksiej zainicjował stworzenie konkurencyjnej firmy wojskowej Redut, która miała stać się nową siłą uderzeniową. To on również kierował brygadą Espaniola złożoną z skrajnie prawicowych kibiców piłkarskich i neonazistów. To w ogóle osobna historia. Trzeba będzie kiedyś zrobić osobny odcinek na ten temat, a poza tym, przyjaciele, nie zapominajcie o przedsięwzięciu Prigożyna. Dlaczego to wszystko jest ważne? Ponieważ podczas tak zwanego marszu na Moskwę właśnie wtedy Aleksiejew razem z innym generałem prowadził negocjacje z Prigożynem w Rostowie. Oto to ujęcie, spójrzcie, siedzą na ławce. I po tym jak Putin wysadził Prigożyna w powietrze, to właśnie Aleksiejew zajmował się jego afrykańskim dziedzictwem, dziedzictwem Prigożyna. Nie zapominajmy o wrogach wewnętrznych, ponieważ źródła podają, że Aleksiejew był ramą w walce z korupcyjnym klanem. Szojgu mógł stać za sprawą wiceministra obrony Iwanowa. Timur Iwanow, pamiętasz, opowiadałem ci o nim, teraz siedzi w więzieniu. Miał potężnych wrogów wewnątrz systemu. No cóż, oczywiście Aleksiejew, jak każdy inny Rosjanin, jest zbrodniarzem wojennym. I dowódca Azowa Denys Prokopenko wspominał, że to właśnie Aleksiejew prowadził negocjacje w Mariupolu w sprawie kapitulacji obrońców Azowstalu. No kapitulację, tak to nazywali. No dalej, poddajcie się i tak dalej. Pamiętacie całą tę historię. Ukraina się poddała, Azowcy wyszli i tak dalej, no i tym podobne. Prowadził negocjacje, kłamał i niby dawał gwarancję bezpieczeństwa, które oczywiście później zostały zdradzone. Był zamieszany w torturowanie naszych chłopaków, którzy bohatersko bronili Mariupola i Azowstal i tak dalej. I Prokopenko całkowicie słusznie nazywa Oleksijowa zdrajcą i zbrodniarzem wojennym. Zdrajcą, ponieważ pochodzi z Winniczyzny, jak już wspomniałem. I tutaj dochodzimy do głównego pytania, kto zlecił zabójstwo generała? A my, przyjaciele, przechodzimy do wersji. Po pierwsze, najważniejsze, co w ogóle trzeba zrozumieć, to to, że Aleksiejew jest legalnym celem. To wszystko. Tu nie ma absolutnie żadnych wątpliwości. Aleksiejew legalny, zgodny z prawem cel. Ukraina ma prawo do samoobrony, włącznie z operacjami na głębokim zapleczu wroga. Mamy doświadczenie w likwidacji innych generałów, zarówno Kiryłowa, jak i Sarwatowa i wielu innych. Wtedy rosyjskich wysłanników kto likwidował? Nasz bohater Wasyl Wasylowicz Maluk. Jeszcze będąc szefem Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, wtedy służba specjalna przeprowadzała odpowiednie operacje specjalne na terytorium wroga, a po zwolnieniu ze stanowiska kierownika Wasyl Wasylowicz nie odszedł ze służby. Pozostał w jej strukturach i pamiętacie, obiecał przeprowadzać jeszcze bardziej spektakularne operacje na terytorium wroga. Dlatego jeśli, powtarzam, jeśli za tym stoi właśnie Wasyl Maluk, to naprawdę byłoby bardzo imponujące, ale prawdopodobieństwo, że za zamachem stoją właśnie ukraińskie służby specjalne, jest niezwykle małe. I zaraz wyjaśnię dlaczego.
I tak naprawdę nie tylko ja tak uważam, ale także prasa zachodnia argumentuje, że Ukraina nie jest powiązana z tą operacją. Mówią, że ten zamach jest nietypowy. Wcześniej używano materiałów wybuchowych do gwarantowanego rezultatu, a tutaj strzały w plecy, ofiara przeżyła i to nie wygląda na pracę profesjonalnego zabójcy. Poza tym ukraińskie służby specjalne milczą, podczas gdy w poprzednich udanych operacjach szybko brały na siebie odpowiedzialność, informuje Sky News. Oficjalna Ukraina, przypominam, zaprzecza swojemu udziałowi w tym, co wydarzyło się przed tym zamachem, podobnie jak Kuleba. Mówiła o tym, jak i wiele innych osób. Po co? Po to, by nie dać Rosji pretekstu do zerwania rozmów pokojowych w Abu Zabi. Co zresztą Rosja i tak już robi bez żadnych dowodów. Dlatego druga wersja, przyjaciele, to wewnętrzne porachunki. Ponieważ Aleksiejew ma w kraju milion wrogów, to potężne postacie lub interesy, które naruszył klan Szojgu Iwanowa. Aleksiejew mógł być kluczową postacią w czystkach mających na celu osłabienie tego klanu. I tutaj zemsta jest całkowicie logicznym krokiem. Spadkobiercy Wagnera, to jest bardzo ważne. Relacje z Prigożynem, pamiętacie, prawda? Ktoś z jego otoczenia mógł się zemścić za zdradę. Oleksij już tam go przekonywał. Kiedy Prigożyna wysadzono, kto z jego siatki mógł bezpośrednio zlikwidować samego Aleksiejewa? Do tego świat przestępczy, ludzie są ściśle powiązani z zorganizowaną przestępczością. Niewypłaty, konflikty interesów, to wszystko może być powodem, przyjaciele. Jak to wygląda? Nieprofesjonalny zamach na klatce schodowej bez ochrony? Wiele pytań. To wygląda na wewnętrzną rozprawę, a nie na operację zagranicznego wywiadu. No i nie zapominajcie o Federalnej Służbie Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Wojskowi w Rosji muszą znać swoje miejsce, a także F S B. To jest uważnie obserwowane, przyjaciele. Jest jeszcze jedna wersja. To inscenizacja samej Rosji, ponieważ to klasyczny zabieg, gdy trzeba wywołać prowokację, aby oskarżyć Ukrainę o terroryzm, o zerwanie rozmów pokojowych. I Ławrow już o to oskarżył. Dlaczego? Ponieważ to pozwala Rosji przedstawić się jako ofiara, zerwać dyplomację albo żądać ustępstw. Ponieważ gdy tylko w procesie pokojowym dochodzi do momentu, w którym Putin musi coś zrobić, zgodzić się na zawieszenie broni albo coś podobnego, natychmiast coś się dzieje na terytorium Rosji. Pamiętamy ostatni raz, kiedy mówiono o ataku dronów na rezydencję Putina. Okazało się, że to był fałsz. Wtedy Putinowi udało się przekonać Trumpa, że to Ukraina, ale później, gdy pojawiły się prawdziwe informacje, że Ukraina nie miała nic wspólnego z atakiem na rezydencję Putina, Trump natychmiast się wycofał, wyszedł i powiedział, że Ukraina nie jest zamieszana. I cały świat oczywiście wtedy deklarował, że Ukraina nie ma z tym nic wspólnego, ale po co Putin to zrobił? Żeby zerwać negocjacje, żeby postawić nowe warunki. I tak właśnie zrobili. Podejście do negocjacje z Ukrainą zostaną zmienione, powiedzieli wówczas Ławrow, Putin, Pieskow i Uszakow. Oto dlaczego to robią. Więc przyjaciele, co mamy? Po pierwsze, generał przestępca Aleksy przeżył zamach.
Niestety. I to jest fakt. Po drugie, Rosja już znalazła, można by rzec, wykonawcę i to niezwykle szybko. I to rodzi pytania. No cóż, zgadzam się. Po trzecie, oficjalna wersja Kremla jest już gotowa. Cóż, Ławrow jest urzędnikiem, tak i powiedział, że Ukraina rzekomo była w to zamieszana. To jest Ukraina i to jest dowód, że nie chcemy pokoju właściwie. Ale uwzględnijmy logikę. Gdyby to była Ukraina, prawdopodobnie bylibyśmy świadkami czystszej i skuteczniejszej działalności. No cóż, zgadzam się. Milczenie ukraińskich służb specjalnych jest bardzo wymowne, a oficjalne zaprzeczenie również się pojawiło. Poza tym nie odnosimy żadnych korzyści z tego zamachu. Właśnie teraz, podkreśleją, właśnie teraz, w momencie, gdy trwają negocjacje pokojowe w Abu Zabi, no to się nie opłaca. Nie opłacałoby się nam robić tego właśnie teraz. Najbardziej prawdopodobna wersja to wewnętrzna walka w elitach Federacji Rosyjskiej. Aleksiejew był na skrzyżowaniu wszystkich przepływów, pieniądze z grupy Wagnera, korupcja w Ministerstwie Obrony, Szojgu, Iwanow, wojna, służby specjalne. Wiedział za dużo i zbyt wielu osobom przeszkadzał. Poza tym nie zapominajcie słów Prokopenki, który mówił, że Aleksiejew prowadził negocjacje z naszymi chłopakami, bohaterami z Azowstali i również bardzo dużo wiedział. Dlatego dla funkcjonariuszy F S B bardzo opłacalne byłoby pozbycie się tak cennego człowieka. Teraz Rosja wykorzystuje tę sprawę do wewnętrznego terroru. Szukają zdrajców, a także używają jej do zewnętrznej propagandy. Zobaczcie, jacy niebezpieczni są Ukraińcy. Co dalej, przyjaciele? Dalej wszystko zależy od tego, jak Federacji Rosyjskiej będzie się opłacało rozegrać ten epizod. Wtedy wyznaczą winnego i oskarżą tego, kogo trzeba, prawda? Nie miejcie wątpliwości. A tymczasem Ukraina kontynuuje walkę na froncie, na tyłach wroga trwa inna wojna, wojna pająków w słoiku, a nam pozostaje obserwować, wyciągać wnioski, przyjaciele, i pamiętać, że żaden zbrodniarz wojenny, jak powiedział Prokopenko, nie będzie czuł się bezpieczny. Ani przed kulą najemnika, ani przed sądem, ani przed własnym sumieniem. Ponieważ sprawiedliwość ma długą, ale nieuchronną drogę. Tymi słowami chciałbym zakończyć ten odcinek, podziękować Wam za obejrzenie i powiedzieć, że nadal prowadzimy zbiórkę. Przyjaciele, dołączajcie proszę. Im więcej zakazanych Rosjan, tym więcej będzie gniło w spokojnej ukraińskiej ziemi. No cóż, na razie niestety nie jest spokojna, ale zrobimy wszystko, by na pewno i koniecznie się taką stała spokojną. A my razem z Wami, dzięki naszym działaniom, pomożemy i przyczynimy się do tego. Dbajcie o siebie i do zobaczenia.